Dziś dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Ósmy, kochanie!
Który?
Dwudziesty ósmy, bo ci się pomyliło wczoraj wypłata.
dwudziesty. Aha, bo wypłata była wczoraj.
<laughs> Wcześniej.
Więc dwudziesty ósmy dzień kwietnia jesteśmy na parkingu i ruszamy szlakiem niebieskim.
W górę.
Gdzieś w Beskid Mały. Beskid Mały. Cel to wpisany do korony Gór Polski Czupel. Czupel, taki jest cel. Niziutki, dziewięćset dziesięć metrów. Jesteśmy gdzie? Na parkingu.
Tak.
Na parkingu
No nic, ruszamy, bo szkoda czasu.
Bielsko-Biała, ulica Polna. Fajny parking. Tylko my.
Jesteśmy pierwsi.
Tylko my jesteśmy. Tylko my jesteśmy. Powinno być fajnie.
No.
Pogoda dopisała, to najważniejsze.
Wspaniale. Aż żal by było siedzieć w domu i przepalać, i przepalać czas.
czternaście stopni niby tylko, ale fajnie. Bardzo przyjemnie. Ruszamy.
Ruszamy. Go.
Trzeba uważać, bo niebieski skręca w lewo. A jakoś naturalnie się bardziej idzie tam. Chociaż pewnie się dojdzie. Też nie wiadomo też. Co? A widzisz. Może takie koło.
Koło, a myśmy szli tak.
Tak.
Też byśmy doszli.
Też byśmy doszli chyba.
Albo by szybciej doszli, byśmy szybciej do nich.
Ale idziemy. Jak szlak nakazuje.
Zgodnie z szlakiem
Tak. I dotarliśmy do źródła Pyszne. Ciekawe, czy jest pyszne. Próbujemy. Uuu, ale dobre.
Mokra, ale zimna i mokra.
Ale mokra. Sonia, chcesz spróbować?
Nie, dziękuję.
Nie? Pochlapę cię chociaż. Właśnie.
To trzeba było robić tego, w lany poniedziałek.
Idziemy dalej. Tu jeszcze w górach nie bardzo taka ta wiosna. Patrz.
Idziemy, bo szkoda, stygną.
Tu było ostre fermy. Takie wejście. Parę zakosów, ale tak mocno do góry, że szok. Niesamowite. Ile tętno?
Grubo. Tętno sto czterdzieści sześć.
Ojejku.
No.
Stan już nie wiem jaki.
Przedzawałowy.
Przedzawałowy. Blisko. Blisko do rozstaju szlaków.
Wyszliśmy z lasu. Góra, dół, góra, dół. Zaraz kawałek asfaltem. Tu będzie przełęcz Przegibek. Ale przyjemnie.
Bardzo.
Przyjemnie. Początek był ciężki, ostry. Ptaki śpiewają. Tu na szczęście taka droga
Nie taka często.
niezbyt używana. Przynajmniej w piątek. Może w sobotę to, to gorzej. Zresztą o tej godzinie. No. Idziemy sobie. Auto jedzie. Ops. Byliśmy już na ośmiuset metrach, a teraz zeszliśmy na przełęcz Przegibek sześćset sześćdziesiąt trzy metry. I do Magurki godzina. Zobaczmy, ile nam, ile nam zajmie. Która jest? Ej, włącz się.
jedenasta czterdzieści trzy.
jedenasta czterdzieści trzy.
Czyli za piętnaście pierwsza po.
jedenasta czterdzieści trzy. Tu mamy taką knajpę Gawra. Gawra.
Ja nie wiem, się przyznaję.
Sobie siedzą. A my idziemy na Magurkę dalej. Kościółek na Magurce. Magurka. Tu szlaków a szlaków.
No.
Żółty, zielony, czerwony, niebieski.
Jest są znak.
Panele słoneczne. Udało się jakoś. Ale to jeszcze nie cel. Celem jest Czupel.
Gdzieś.
Czupel jeszcze dalej. Jeszcze dalej trzeba iść. Na Czupel.
Zasiądziemy, zjemy tutaj.
Zjemy tu, tak? Tutaj sobie zjemy właśnie. Kawkę wypijemy.
Skała czarowni.
O ile się tu bawi.
No.
Skała czarownic.
Czupel, czterdzieści pięć, dziewięćset dziewięć.
Magurka ma ile metrów? dziewięćset dziewięć, a Czupel ma dziewięćset dziesięć. Patrz. Ciekawostka. To tylko metr różnicy. A ile musimy iść na niego? czterdzieści pięć minut.
czterdzieści pięć prawie godzin.
czterdzieści pięć minut. A którą teraz mamy godzinę?
A dwadzieścia cztery po dwunastej.
Czyli żeśmy tu weszli w czterdzieści, czterdzieści pięć minut.
Nawet y, trzydzieści pięć, czterdzieści pięć, no czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć minut. czterdzieści pięć minut tak jakoś, no.
Nie czterdzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści.
czterdzieści. A godzinę pokazywał nam. To ładne, ładne tempo. Ładne tempo. Idziemy skonsumować coś.
No to dwadzieścia minut mamy do przodu.
Do przodu, no. Schronisko na Magurce.
No ładne schronisko, naprawdę.
Tak, ważne, co przynoszę w góry, zabieram do domu.
Co?
Śmieci skrzydeł nie mają.
A oczywiście.
Zasiadamy.
Zasiadamy. Co, <laughs> Polecam.
Co mamy? Co W kuchni polecam.
Mm, pyszne bułeczki, grachaneczki z ziarnem, z rzodkiewką, z sałatą i szyneczka.
Kanapeczka. Graneczki. Rzodkieweczka. Uuu.
pięćdziesiąt złotych.
I kawa.
To, to naprawdę.
Smacznego.
Dziękuję.
Beskid Mały.
Góry, doliny, było ciężko.
Góry, doliny. Fajnie, ale fajnie się szło, nie?
Bardzo fajnie, fajnie, fajna pogoda, bardzo przyjemnie.
Bardzo.
W schronisku troszkę ludzi, wręcz tak, troszkę, troszkę ludzi, ale niewiele.
Jak nie majówka wręcz. Majówka zawsze zimno.
Gdzieś tam na obrzeżach ktoś, gdzieś coś, a na szlaku dwie pary.
No, a na szlaku cztery osoby. Dwie pary. Hmm?
My trzeci.
Tu ktoś się kręci, ale, ale fajnie.
Bardzo fajnie, ale to pan samotny.
Pewnie jutro będzie więcej, albo w niedzielę, poniedziałek.
A tak, no, no piątek, no nie wszyscy mają wolne dzisiaj, nie?
Nie wszyscy tacy mają fajnie.
Fajnie, jak, Boże, jak dobrze, że myśmy sobie wzięli to wolne.
Bardzo.
A ci tam się męczą dzisiaj w robocie.
To jest zdrowie.
<laughs> Wypijmy za ich zdrowie.
<laughs>
Jezusa, tu Maryja pod nim.
No taka rzeźba, no.
No rzeźba taka.
Tak.
Trochę wyobraźni po prostu.
Może jakiś drwal był taki, wiesz.
No może i tak po wsi.
Z wyobraźnią i zobacz, jak poobcinał.
No.
Jesteśmy. Udało się zdobyć ten niesamowity szczyt. dziewięćset trzydzieści trzy metry nad poziomem morza. Szczyt należący do korony gór Polski. Juhu!
Jak się czujesz, Sonia?
Super, bardzo fajnie.
Wymagająca góra?
Wymagająca. Po takiej zimie to powiem szczerze, że wszystko jest wymagające.
Ale generalnie szlak taki no łatwy.
A, subcio.
Spacerkowy.
Ale daje.
Spacerkowy. Taki nierówny. Taki jest nierówny. Bo raz tak do góry strasznie, nie? Potem...
Już mi przesycha.
Potem... Tak. Czupel. Czupel zdobyty. Ale troszkę potu, potu zeszło. Troszeczkę. Nie można tam jakoś mówić, że bardzo, ale, ale dziewięćset trzydzieści trzy metry nad poziomem morza. Chociaż tu szczyt, to ciężko mówić tu o szczytowaniu, bo to takie jest, takie nie wiadomo co, nie?
Zdecydowanie. No.
Taki punkcik tylko.
Chociaż powiem ci, że przyjemny, sympatyczny. Taki byliśmy Rysiankę jak szliśmy.
Ale szkoda, że wiesz co, no w ogóle nie ma, nie ma widoków, nie?
Nie ma choinki, ale pamiętasz, jak szliśmy na Rysiankę, też nie miałeś widoków.
Choinki, choinki, drzewa, wszystko. No, też nie było.
Tam to dopiero było słabo.
No, tam było słabo.
Takie klaustrofobiczne, staliśmy tak, jakaś ala górka taka była.
Tak, tak, tak. Taka była, no.
No.
Taka była. No nic, pamiątkowe zdjęcie na szczycie.
To to czekaj, na Czopel, na Czopel.
I wracamy, ale zdjęcie.
No zdjęcie z te...
Czopel. Czopel obrócony. Czupel, co ja gadam? Czopel. A to czopel, nie czopel. Czupel, czupel. Lecimy.
z tego zmęczenia.
W dół. Ile, ile żeśmy przeszli właściwie?
No to wesoło.
dziesięć kilometrów, czterysta dwadzieścia metrów. Trzy godziny. To dobry czas.
No.
Z półgodzinną przerwą na kawkę.
No. Nie.
Tak.
Myśmy wyszli za dwadzieścia chyba.
No przecież liczy mi czas. No trzy godziny.
Mi też, trzy godziny i minuta.
No, no to co mówię.
No faktycznie.
No, a pół godziny przerwy, czyli dwie i pół godziny, dziesięć i pół kilometra.
No.
Super, super.
No to szybko, bardzo.
Wracamy.
No to
Pomnik bezimienny wzniesiony w roku dziewięćdziesiątym szóstym. Właściciel jest dziesięć lat. Tutaj jest skały K G P.
W Japonii byli gajki. Nie? Takie gajki. Ostre te gajki.
Ostro.
Ostre. Nie takie łatwe i przyjemne. I z jednej, i z drugiej strony. Ale nic, teraz schodzimy. Schodzimy do, do Lipnik. Do Lipnik schodzimy. A ile do Lipnik?
Godzina piętnaście.
Godzina aż piętnaście?
No.
Niemożliwe. To trzy i pół kilometra tylko. Powalone. Jedno, drugie, trzecie. Jest duże, duże nachylenie terenu, nie? Wypocenie. Dobrze. Zbliżamy się do końca.
Jest radość. To już koniec.
dwadzieścia. Zaraz sprawdzę. No, dwadzieścia kilometrów.
No.
pięć godzin trzynaście minut.
Sio. Jest radość.
No nie tak źle.
No nie.
Nie tak źle.
Nie.
Ale czuć.
Pochodziliśmy. Czuć, czuć.
Interwały niezłe.
Tak.
Góra, dół, góra, dół. Najgorsza ta goiki.
Tak.
Goiki taka ostra, że szok.
I teraz przy końcu.
No goiki właśnie.
Tak, ojej, no.
No.
Wykończyło nas.
Bardzo mo... Tak.
Ja czułam, że aż musiałam kabanosa zjeść.
No.
Czułam takie zmęczenie.
Pić się chce.
Picie chcę.
Pić się chce bardzo.
Bardzo.
Ciepło.
Tak.
Niby tylko czternaście stopni miało być, ale pięknie.
Ale cieplutko. Tutaj jest fajny taki cieplutki wiaterek.
Piękny. Naprawdę pogoda dziś była z rewelacji.
Także przyjemnie. Tak.
Rewelacja.
Czyli jeśli na Czupel, na Czupel to tylko właśnie z Lipnik trzeba wejść, bo goiki dadzą w kość.
Jest fajnie. Tak, jeżeli chcesz się tak dobić na maksa, to zapraszam.
Jeśli chcesz, tylko ten.
Tylko ten szlak.
Już widać auto, stoi sobie.
Tak, nawet nie jedno. Patrz, teraz dopiero poprzyjeżdżają.
Teraz sporo aut. Teraz sporo aut. Chociaż ludzi na szlaku prawie, praktycznie zero.
No, tak. To, to co spotkaliśmy, to minimum.
Praktycznie zero. Może dopiero, tak, może dopiero wyjadą.
Naprawdę.
Jutro może, może w niedzielę.
Może to.
Nic to.
My kończymy.
Zbieramy się.
Jedziemy do domu. Oby tylko droga była dobra i żebyśmy nie stali w korkach.
Oby. Oby. Bajo.
Bajo.